Tak, dobry wieczór. Na pewno wypada pogratulować przeciwnikowi zwycięstwa. To też z tego miejsca szczerze czynię i uznaję, że to zwycięstwo było zasłużone. Cała otoczka jakby tego wszystkiego, jak to się zaczęło, to dla nas trochę też na pewno niefortunnie, bo zaraz kontuzja Mateusza i to nigdy nie pomaga, zawsze, zawsze, zawsze wprowadza, wiadomo, że jakiś taki trochę nieporządek. Potem bramka po wrzucie ze stałego fragmentu gry, po wrzucie z autu, powinniśmy to na pewno wybronić, a na 2-0 przegrywaliśmy, kiedy zawodnik drużyny Piasta uderzał niecelnie, ale niestety po nodze naszego obrońcy piłka wpadła do bramki i mieliśmy kolejną niestety samobójczą bramkę w tej rundzie. No tak to już jest, że niekiedy jeżeli się coś odchyli, to ani się obejrzysz, a przegrywasz 2-0, a dzisiaj z tak zdeterminowanym przeciwnikiem, czego żeśmy się spodziewali i w jakiś sposób najnormalniej w świecie przygotowywali na to, nie jest wcale tak łatwo z tego wszystkiego wyjść. Dużo, dużo rzeczy dobrych, dużo rzeczy, które chciałoby się, żeby drużyna wykonywała. Natomiast w pierwszej połowie rzeczywiście w trzeciej tercji w samych wypracowanych sytuacjach pod bramką Placha było nas bardzo mało i tutaj na pewno czuję, że mamy sporo do poprawy. W drugiej połowie przy bramce na 3-0 mecz z naszej strony stał się nieodpowiedzialny i nadziewaliśmy się na sytuacje, które żeśmy wszyscy widzieli. Bramka honorowa, ok, zmniejszony rozmiar porażki, ale tak jak powiedziałem, przyjmujemy tą porażkę na klatę i zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy przede wszystkim doskonali, bo przede wszystkim zawsze trzeba spojrzeć najpierw na siebie i na to, co myśmy chcieli dzisiaj dać. Było to za mało na, tak jak powiedziałem, rywala, którego żeśmy się spodziewali, że będzie właśnie w taki, a nie inny sposób grał. Skończyło się kolejny etap, mamy kolejną przerwę reprezentacyjną i ostatnie mecze. Wiadomo, że w tym okienku reprezentacyjnym byliśmy bardzo solidni, zdobyliśmy wiele punktów, graliśmy naprawdę dobrze. Dzisiaj nam nie wyszło, taka jest piłka, trzeba niekiedy może nie tyle spuścić głowę, ale po prostu schylić czoła i powiedzieć: ok, dziś byliście lepsi, gramy dalej, róbmy swoje. Dziękuję.
Dziękuję, poproszę o pytanie.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Mówi pan, na jakiego rywala się przygotowywaliście, ale nie ma pan jednak takiej myśli z tyłu głowy, że trochę ten Piast was dzisiaj zaskoczył, bo to było takie sprowadzenie na ziemię dosyć brutalne, jeśli chodzi o ostatnią formę, pozycję w tabeli. Przebieg meczu był zaskakujący.
Nie zaskoczył nas, natomiast zrobił to, co uważam miał zaplanowane. Myśmy byli na to gotowi, natomiast w meczu, tak jak mówię, niekiedy decydują detale i kwestie, które przechylają potem pewnego rodzaju historię tego meczu.
Wydaje mi się, że powinniśmy sobie poradzić na pewno z sytuacją na 1-0 czy też na 2-0. To dawałoby nam dalej otwarty mecz i wydaje mi się, że wcale nie musiałoby się skończyć naszą porażką, ale to jest tylko gdybanie. Ważne jest to, co się wydarzyło, a po prostu powinniśmy w tych sytuacjach sobie poradzić i to są nasze błędy, nasze mankamenty, które popełniamy, bo przecież nie jesteśmy drużyną idealną. Musimy pracować, musimy być pokorni i po prostu wiedzieć, że to będzie bardzo, bardzo, bardzo trudna rozgrywka ten sezon. Widać to po punktach i po tym, jak drużyny z dołu po prostu punktują. Myśmy też byli przed chwilą nisko, zapunktowaliśmy bardzo solidnie, ale przecież to jeszcze nie koniec, bo kolejne mecze przed nami.
Pytanie o Mateusza Kowalczyka, o jego stan zdrowotny, również w kontekście kadry młodzieżowej, jak to wygląda na gorąco?
Wydaje mi się, że to jest wykluczone. Na tą chwilę zawodnik ma problemy z oddawaniem moczu, jest po badaniu rezonansem i czekamy na opis lekarski, który się ma odbyć już jeszcze dzisiaj w nocy, aby dokładnie wiedzieć, co się dzieje, bo jeżeli tam stało się coś poważniejszego, no to jeszcze dzisiaj czeka go wizyta na pewno w szpitalu.
Czy są jeszcze pytania? Okej.
Krzysztof Sarna, Śląski Sport.pl. Dobry wieczór, panie trenerze. Powiedział pan właśnie o tym gdybaniu. Ja chciałbym jeszcze troszkę podrążyć ten temat. Nie czy słusznie nie podyktowano tej jedenastki, ale czy gdyby ją podyktowano, to napędziłoby was właśnie na tą drugą połowę. To chyba takie trochę pytanie retoryczne, ale to chyba był taki może trochę kluczowy moment tego spotkania?
No, trzeba sobie szczerze powiedzieć, że jeżeli schodzisz nawet na przerwę i przegrywasz jedną bramką, to sytuacja jest jasna, czysta i klarowna. Jeżeli przegrywasz dwoma bramkami, sytuacja jest ciut, ciut poważniejsza, w szczególności kiedy musisz dużo zaryzykować. No, ryzyko niestety daje to do siebie, że jeżeli nie strzelisz tej bramki kontaktowej, no to prowadzenie przeciwnika trzema bramkami w zasadzie można powiedzieć, może nie tyle kończy mecz, ale daje potem jasny obraz tego, co się dzieje. Tak jest, bramka na 2-1 mogła nam dużo dać, natomiast ja chyba o tą decyzję pretensji do sędziego nie mam. Mówię chyba, bo widziałem ją bodajże 2-3 razy. Rozmawiałem w przerwie też z sędzią, jak on tą sytuację zinterpretował, jeśli chodzi o warowanie i dla mnie sytuacja jest jasna i czytelna i na tą chwilę się zgadzam.
Michał Murzyn, Gieksa.pl. Trener Daniel Myśliwiec w zeszłym sezonie tak ochrzcił drużynę GKS-u bandą zakapiorów. To gdzieś tam funkcjonowało też wśród kibiców, którzy często to określenie powtarzali. Czy dzisiaj tego zakapiorstwa trochę zabrakło? Pytam też dlatego, bo Rafał Strączek w przerwie zapytany przez reportera Canal Plus powiedział, że rzeczywiście tej determinacji trochę brakowało w drużynie.
Ja nie zazdroszczę zawodnikom nie zazdroszczę zawodnikom absolutnie udzielania wywiadu w przerwie. Niekiedy po prostu w dobrej wierze się coś powie, a czy to jest racji w tym wszystkim, czy nie, no bo ja jako zawodnik grający w polu, dając z siebie naprawdę wszystko, mimo że mi coś nie wychodziło, jakbym usłyszał, że w przerwie potem bramkarz mówi, że zabrakło nam trochę determinacji, to też bym powiedział, no Rafał, no jak ty możesz tak powiedzieć, no to, a ty masz tą determinację, czy jej też nie masz, nie? To nie, to są takie rozmowy, moim zdaniem trochę na wyrost. Dzisiaj był mecz derbowy i Piast przyjechał bardzo mocno nastawiony na to wszystko. Chcieliśmy odpowiedzieć, chcieliśmy być sobą w najlepszym tego słowa znaczeniu i może ja o swojej drużynie nigdy nie mówiłem, że to banda zakapiorów, bo to takie fajne trochę takie stwierdzenia, ale wiadomo, że każdy mecz jest inny i tutaj trzeba mierzyć się z różnymi siłami. Dzisiaj mecz bardzo bezpośredni, taki face to face, wrzut z autu, stracona bramka, druga samobójcza, dobry moment dla Piasta w tym momencie, żeby objąć prowadzenie. Znaleźliśmy się w tarapatach i było ciężko. Ja braku determinacji absolutnie w drużynie nie widziałem.
Wydawało się, że ten trudny moment GKS-u w tym sezonie jest już za drużyną ze względu na te kilka zwycięstw. Czy tę dzisiejszą porażkę traktować jako wypadek przy pracy, czy informację, że jednak ta drużyna jest jeszcze podatna na takie dość duże wahania?
Nie, wydaje mi się, że wszystkiego w tej wypowiedzi pana wszystkiego jest po trochę. Wydaje mi się, że my nie możemy w tym momencie mówić, że dzieje się coś bardzo niedobrego z drużyną. Natomiast to, że mamy masę rzeczy do poprawienia, masę rzeczy do wniesienia na wyższy poziom, masę też historii w drużynie, które nam nie pomagają, a związane są również niekiedy ze stanem zdrowotnym. No, to się dzieje na pewno w każdym zespole, natomiast my nie jesteśmy zespołem idealnym. W Ekstraklasie walczymy naprawdę z bardzo silnymi firmami. Piast ma rzeszę świetnych piłkarzy, bardzo, bardzo zaprawionych w pojedynkach Ekstraklasy i dzisiaj było momentami bardzo, bardzo, bardzo od nich to czuć i sobie zdaję doskonale sprawę, że tak jak powiedziałem, ten sezon będzie bardzo, bardzo trudny, a czy on będzie trudniejszy, czy nie będzie trudniejszy jak tamten poprzedni, to jest mało co istotne, bo najważniejsze dla nas jest ten i my musimy przede wszystkim patrzeć na to, co jest teraz, tutaj i dzisiaj i po prostu skoncentrować się na tej porażce, złapać trochę oddechu i przygotowywać się do następnego meczu w Białymstoku.
Chciałbym zapytać jeszcze o te bramki samobójcze, bo to jest wiadomo, że to jest kompilacja wielu czynników, z brakiem szczęścia często też, natomiast no jednak to chyba była piąta w tym sezonie. Czy to już jest jakaś Jest jakaś reguła, że tu jakiś błąd jest popełniany po prostu przez drużynę?
Wydaje mi się, że taką bramkę samobójczą, którą możemy powiedzieć, że nasz zawodnik popełnił taki indywidualny błąd, to bramka w Zabrzu. Kiedy była ona taką samobójczą bramką, kiedy obrońca chyba nie zeskanował, w jakiej pozycji jest akurat ustawiony nasz bramkarz. I to był taki błąd, mi się wydaje, bardzo techniczny, wynikający z gry. Zawodnik tego nie powinien zrobić. Natomiast te pozostałe bramki, może najmniej Arka Jędrych, ale te pozostałe, które nasi obrońcy niestety skierowali do swojej bramki, no, są też niekiedy dziełem przypadku. Faktem jest, że ten przeciwnik do tych sytuacji pod naszą bramką dochodzi, a tam niekiedy sprawa tego odbicia niefortunnie od nogi no powoduje to, że ta piłka do tej bramki się naszej niestety wtoczy. Ta skala szczęścia i takiego fartu niekiedy się odchyli tak niekorzystnie. No dzisiaj każdy z moich obrońców ma jedną z takich bramek zapisanych, także wydaje mi się, że wyczerpali już ten cały arsenał tego niepowodzenia w tej materii i już nie będziemy musieli o tych sytuacjach mówić. No ale niestety tak jest.
Jeszcze chciałem zapytać, to jest ostatni mecz w tym okienku, czy i w jaki sposób ten dzisiejszy mecz zaważa na takim ogólnym odbiorze tego całego miesiąca przez Was jako sztab trenerski?
Nie no, wydaje mi się, że się wydarzyło bardzo, bardzo dużo dobrego. Startowaliśmy z taką mocną jakby wiedzą nawet na ten temat, z kim się będziemy mierzyć i jak te mecze będą miały dla nas ciężar. I wiedzieliśmy, że ten piąty mecz, który gramy z Gliwicami, no, będzie również takim, że być może da nam taki bardzo może odskok duży od nich w tabeli. No ale życie zbyt piękne nie jest, mimo że zwyciężyliśmy czterokrotnie pod rząd, raz w pucharze, trzy razy w lidze. To dzisiaj niestety nie wykorzystaliśmy szansy na to, aby odskoczyć od Piasta o trzy następne punkty, a zmniejszyliśmy tą stratę do tych punktów o 3 mniej. Daje to tylko i wyłącznie powody do jakiejś tam refleksji na tą chwilę, natomiast analiza meczu, analiza tego spotkania, na pewno ten pierwszy tydzień reprezentacyjny na podniesienie trochę tego stanu fizyczności pod względem zawodników, którzy są przemęczeni, naprawdę doprowadzenia ich do pełnej formy, aby od następnego mikrocyklu się już dobrze przygotowywać. I trzeba powiedzieć, że trzeba się przygotować z czystą głową. Tutaj nie ma co absolutnie siać jakiegoś defetyzmu czy jakiegoś fermentu wewnątrz, że coś nie jest dobrego. Zawodnicy muszą czuć wsparcie, czują ogromne wsparcie z trybun, za to bardzo dziękuję, bo niekiedy się o tym zapomina. Często się dziękuję po tych wygranych meczach, mówi się o 12 zawodniku, ale tutaj naprawdę w Katowicach duże szapoba z mojej strony, bo naprawdę zawodnicy to czują, że ekipa wspiera i tak musi być. No musimy działać jeszcze na tą jesień bardzo dobrze. Trudne mecze, ale fajne wyzwania przed nami.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję i życzę dobrej nocy.
Dobranoc, dziękuję bardzo.